Jeśli tej zimy nie chcesz wyglądać jak ten od gwiazdek czy tam opon, zapraszam. Warstwy. To jest słowo klucz. I to jest też coś, czego nie używałam jako nastolatka. Do tej pory nie rozumiem, jak mogłam iść do szkoły z odkrytymi kostkami w mróz. Obecnie, jak nie nałożę leginsów pod spodnie, to ja nie wychodzę z domu. Po pierwsze, termiczne ubranka. Odziejcie się ze mną. Mamy to. Ja nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale to jest takie mięciutkie w środku i takie cieplutkie. W zależności na jaką temperaturę wychodzimy i jakie spodnie nakładamy, możemy jeszcze pod spód założyć sobie rejtuzy dla ekstra ciepełka. Ja dzisiaj stawiam na eleganckie spodnie materiałowe. Jest to mój ulubiony rodzaj spodni i na jesień, zimę nie mam zamiaru odkładać ich do szafy. Na co w ogóle, żebym nie mogła się ruszyć. Mamy białą górę, bo nakładam teraz t-shircik. Wiem, że wystają mi rękawy. Sweter, mój ulubiony ostatnio, często w nim chodzę. Proszę bardzo, i oprócz tego, że ten t-shirt jest warstwą, która daje nam ciepełko, to ja uwielbiam ten efekt, jaki dają t-shirty pod swetrami. Ten t-shirt to jest Air Slim z Uniqlo w rozmiarze M, żeby był taki większy. Mam jedną S, ale te M-ki fajnie wyglądają. I widzicie? Wyglądam jak na jesień, a ja mogę wyjść na mróz. Znaczy nie do końca, jeszcze mamy parę elementów. Moi drodzy, ciepłe skarpety. Nakładam na zwykłe. No i tak, jeżeli jest trochę zimniej i chcemy się jeszcze docieplić, to jakieś kowbojki, kozaki, wyższe buty pod takie szerokie spodnie. Słuchajcie, to nic nie widać, a cieplutko jest. I czubki są zawsze ładne, eleganckie. Ewentualnie botki, jeżeli nie potrzebujemy dogrzewać nóg, a jak potrzebujemy, to albo jeszcze dłuższe skarpety, albo ocieplacze. Też coś takiego mam, ale już nie będę wam tutaj przynosić. Od niedawna jestem właścicielką tych botków, więc je fitujemy dzisiaj. Szczerze, już się zaczynam pocić, chyba muszę otworzyć okno. Siedzi bam. I tutaj znowu, nawet jak nałożymy kurteczkę skórzaną, można chodzić w skórze zimą. I może być ciepło, uwierzcie mi, ja tak robię. Ewentualnie płaszczyk. Tutaj mamy taki krótszy, proszę, proszę. Jak trochę chłodniej, to ja uwielbiam płaszcz, bo chroni mi jeszcze nogi. I on też jest taki cool jak ten poprzedni, zobaczcie. Nie będę tego teraz zapinać, ale da się, serio. Sorry, nie dam rady w płaszczu. Game changer, kaptur. Z szalikiem od razu ten akurat jest. Jeżeli mamy tutaj dziunie, które nie lubią czapek, ja taką byłam, bo mnie kiedyś czoło swędziało, teraz dalej mnie swędzi, ale to znoszę. Proszę, dziunia, polecajka. A dla dziuń, które nie chcą kupować takich rzeczy, a mają szaliki, proszę bardzo. Mega szybki tutorial. Bierzemy tak szalik. Robimy tutaj miejscówę pod szyją i od góry ładujemy jeden koniec, drugi koniec. Z tyłu wygrzebujemy szaliczek. Proszę, dziunia. Nie musisz wydawać pieniędzy, jak nie chcesz w tym roku na kapturek. Możesz sobie zrobić taki. Ja mam nadzieję, że jeżeli oglądają to jakieś nastolatki, to zaczną tak robić, bo jak widzę na ulicy odkryte kosteczki, zamarzam. Umieram.